Witam Was na kolejnym etapie. Przygotowuję drewno pod przyszłą impregnację, czyli jesteśmy coraz bliżej finiszu. Mam tutaj przygotowane dwa sprzęty z firmy Parkside. To chyba chińskie zabawki, ale tutaj znajdują się tylko informacje o jakimś niemieckim producencie, prawdopodobnie importer. Są to takie, takie gadżety, chińskie zabawki. I co? Przygotowuję drewno. Mamy już zrobione, zobaczcie, dosyć, dosyć tutaj sporo. I to bardzo fajnie wygląda. Postanowiliśmy szlifować, żebyście nie mówili, że dziadujemy. Zobaczcie, mogę ręką przejechać i żadnej drzazgi, nic nie mam. Wszystko jest fajnie, fajnie przygotowane, fajnie wyszlifowane. Tutaj sobie działamy z ojcem, troszkę ja szlifuję, troszkę tata, przeważnie jak mnie ostatnio w domu nie było. I teraz, teraz zostało już mi troszkę drewna, dlatego chcę wam, po-, chcę wam pokazać, jak to, jak to wszystko tutaj wygląda. Zobaczcie. Przecieram ręką, żadnej drzazgi, nic nie mam. Fajnie, fajnie to wygląda. Ciekawe, jak to będzie wyglądało po, po gruntowaniu i po impregnacji. Jeżeli chodzi tutaj o moje zabawki, to wcześniej robiłem te cztery słupy tym sprzętem, lecz to się do niczego nie nadaje. Jest to do szlifowania ścian. Miałem założony taki, taki, yy, dysk, który wykonywał ruch obrotowy. No i męczyłem się tutaj, bo te cztery belki robiłem prawie cały dzień. No i postanowiliśmy kupić przy okazji, bo mieli akurat w miejscowym Lidlu takiego Parkside'a. Wygląda jak typowy taki czołg, nie? Tak śmiesznie się nim pracuje, fajny, fajnie, fajnie to wygląda, tak jak, jak taki prawdziwy czołg. Tak się śmiejemy z tatą, że, że właśnie mówimy na to czołg. No i co, przygotowuję tym czołgiem te drewno i wam powiem szczerze, że jak na chiński sprzęt, sprzęt to całkiem sprawnie idzie. Ma, e, wadą jest to, że jest strasznie głośny. Ten silnik jest strasznie głośny, e, i trzeba robić po prostu w słuchawkach takich o na uszy, żeby sobie uszu, uszu nie pouszkadzać. No i powiem wam, że, że nawet to wygląda. Już niedługo będziemy mieli koniec. Zamówiłem już e, grunt, zamówiłem impregnat po cztery i pół litra e, impregna-, impregnatu i cztery i pół litra zamówiłem gruntu firmy e, Drewnochron. Nie wiem, czy, czy dobry, już nie, nie miałem czasu za bardzo się zagłębiać, szukać informacji, czy jest tego Sadolina i Vidaron jeszcze jest, nie? Już tak nie chciało mi się tam zagłębiać, co jest lepsze. Wziąłem ten Drewnochron na próbę i zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. No i też to jest ten właśnie plus szlifowanie tego, że, że nie będzie nam tak bardzo wchłaniać oraz nie będziemy tak bardzo tego zużywać, tego impregnatu i tego, e, i tego gruntu, bo na taką e, chropowatą powierzchnię na pewno idzie tego wszystkiego więcej. Tutaj jak jest takie gładsze, to na pewno będę mógł w stanie więcej, e, więcej powierzchni zrobić na tych czterech i pół litrach. Nie wiem, czy, czy to mi w ogóle starczy cztery i pół litra na, na zakonserwowanie tego wszystkiego. No jeśli nie, no to nie, no to będę musiał domówić. Nie wiedziałem, czy dziewięć litrów, bo są beczki cztery i pół litra, dwa i pół, dziewięć i chyba zero siedemdziesiąt pięć. Tak się zastanawiałem. Wziąłem na próbę, zobaczymy, co z tego, co z tego wyniknie. Pokażę wam może głośność albo jak to pracuje. Zobaczcie. Jest tu standardowy, jak to powiedzieć, standardowy pasek? Nie. Standardowa taka ściernica. Łatwo się tutaj to demontuje. Poluzowując tą blokadę. Wyciągamy, kupiliśmy pięć pasków i chyba pięć pasków starczy. Oryginalna taśma, o, teraz, teraz mi się przypomniało fachowe nazewnictwo. Oryginalna taśma się rozklei, ro-, rozkleiła, nie wiem, czy się przegrzała, bo tutaj, zobaczcie, jest takie łączenie. No ale tutaj kupiliśmy za piętnaście złotych chyba pięć pasków. Chyba troszkę dużo, bo na internecie byłoby taniej. No i sobie działamy. Dobra, także zobaczcie, jak to, tak to działa. I tak to głośno hałasuje. A tak się... No i tak sobie jeżdżę. I naprawdę idzie to dosyć szybko. No nieporównywalnie, nieporównywalnie szybciej od, od tamtej małej szlifiereczki. Czekaj, czekaj, bez zamiary. Dobra.
Tu zaznacz tylko.
Teraz podpisać, nie? Tu jeden, jeden. Oj. Okej.
jeden, jeden, dwa, dwa.
Stan na chwilę obecną, tak to wygląda wszystko. Przygotowanie terenu pod słupy. Za chwilę będziemy mieszać beton i będziemy zalewać oraz korygować wymiary przekątne długości. długości. Sobota, czwartego lipca, około godziny dziesiątej. Ja tutaj skontrolowałem wylewkę pod słupy, jak to wszystko wygląda, także też miałem okazję podlać to, podlać to wodą. I powiem Wam, że dosyć, dosyć szybko to schnie. Słupy i altanę chcę montować w przyszłym tygodniu, czyli to robiłem wczoraj, był piątek. Słupy chcę montować w poniedziałek. Myślę, że to już będzie odpowiedni czas, żeby to zamontować. I co? Fajnie, fajnie, fajnie udało się. Dużo wczoraj pomogła mi dziewczyna. Eee, masakra było z tym wymierzaniem tego wszystkiego. Nie miał tutaj człowiek żadnego punktu odniesienia i tak kombinowałem, kombinowałem. Wzięliśmy punkt odniesienia na podstawie e, fundamentów od domu, od ścian domu. I tak, i tak powoli, e, powoli tutaj działaliśmy. Ciężko było tutaj to wszystko pomierzyć bez żadnych specjalistycznych narzędzi. Te sznurki w sumie już można zdemontować.
Przydałaby się w takich pracach e, poziomica laserowa, najlepiej krzyżowa, do płaszczyzn. To ułatwiłoby nam całą operację. Z tego względu, że no żeby was tu nie skłamać, zajęło mi to no cały dzień, żeśmy się tu bawili. Wymie- wymiarowanie z wylewką zajęło mi cały dzień, jakieś obmyślenie tego, jak to powinno wyglądać. Także na chwilę obecną mogę się pochwalić tym, że udało nam się po pierwsze e, <clears throat> załapać odpowiednie wymiary, odpowiednie długości, zrobiliśmy odpowiednie szerokości, zrobiliśmy odpowiednie przekątne, czyli przekątne i wszystkie wymiary nam się zgadzają, wiadomo. Może tam milimetr uciekać, ale, ale myślę, że tolerancja tego jednego milimetra jest jak najbardziej ok. Eee, jeszcze czwarta sprawa, złapanie tutaj poziomu. Zobaczcie, jest troszkę tutaj niezbyt równo, tutaj jest zdecydowanie wyżej niż tam z tyłu. I co? Dużo, dużo tutaj było działania, tak się wydaje, że to takie proste. Tak to wymyśliłem na dwa, cztery, sześć, na osiem takich słupków. Poprowadzone sznurki krzyżowo. No i co? Mam nadzieję, że, że będzie to dobra podstawa pod altanę. Jakoś to tutaj wyszło. Muszę jeszcze posprzątać kielnię. Tutaj mam słupy przygotowane, w sumie niepotrzebnie je przyniosłem. Będę teraz to e, czyścił taką e, szczotką. Będę to czyścił pod, pod grunt, potem pod impregnat. I co, jeżeli chodzi tutaj o, o, o impregnat grunt, no to tutaj firma Drewnochron, z tego względu no reklamują to. Nie wiadomo, czy to jest dobre, czy nie. No kiedyś też tego Vidarona reklamowali, Sadolina, czy jakoś tak. Yy, I co, postawiłem na to, na to chyba taki stos- najlepszy stosunek ceny do jakości, bo są to chyba tańsze produkty. Nawet nie porównywałem, dużo osób to chwali, to mówię, wziąłem. A czy to jest dobre, czy nie? Nie wiem, nie znam się. Kupiłem też jakieś tam pędzelki, najtańsze w Mrówce, w Mrówce, w Pile, czy tam w Leroy Merlin, czy jak to się tam poprawnie wymawia. Potrzebny nam do tego rozpuszczalnik, jakiś tam śrubokręcik, żeby te wieczka pootwierać. Odnośnie tutaj jeszcze tych produktów, to tutaj przyszła uszkodzona paczka przez kuriera, także troszkę mi tego produktu ubyło. Także tutaj mała uwaga, żebyście, mała sugestia, żebyście zawsze sprawdzali paczki, jak przyjadą do Was yy, od kuriera.
Z tego względu, że przeważnie takie produkty są bardzo dobrze zabezpieczone i, i nie widać żadnych yy, z zewnątrz, nie widać żadnych uszkodzeń. Dopiero po takim intensywnym rozpakowaniu, bo taką paczkę rozpakować z takimi, z takimi yy, beczułkami, to naprawdę zajmuje to dosyć sporo czasu, ale warto ten czas poświęcić przy kurierze i od razu zgłaszać, jeśli, jeśli paczka jest uszkodzona. Zobaczcie, to koszt około dziewięćdziesiąt złotych i tutaj cztery i pół litra około dziewięćdziesiąt złotych kupione na Allegro. Jeżeli chodzi tutaj o kolor, to postawiłem na takiego tika. Nie wiem, czy to będzie fajne. Fajny kolor, miało być troszkę ciemniej. Tutaj tata powiedział i Kamil, że jednak żeby zamówić coś takiego jaśniejszego, dlatego postawiłem na takiego tika. Nie wiadomo, jak to będzie wyglądać. Pierwszy raz będę takie rzeczy robił. Yy, I tyle. Tutaj nie wiem, ile się tego stosuje, czy mi to starczy, czy nie starczy. Powiem wam szczerze, że tego, tego tak nie liczyłem, czy, czy, czy mi to wystarczy, czy nie. Będę stosował dwie warstwy, jak, jak, jak mi starczy. No i tutaj macie, macie instrukcję, jak to stosować, że musicie przeszlifować, oczyścić drewno, później dokładnie to wszystko wymieszać. No i przygotować po prostu podłoże, robić najlepiej w zacienionym jakimś tam miejscu, w temperaturze od dziesięciu do trzydziestu stopni, wilgotność poniżej osiemdziesięciu procent. Także chciałbym tutaj te parametry spełnić. Później polecimy to wszystko z tym impregnatem powłokotwórczym i to będzie wszystko, jeżeli chodzi takie, o takie zabezpieczenie drewna. Siemaneczko, dzień kolejny, poniedziałek, jesteśmy po weekendzie, także myślę, że już możemy stawiać słupy. Beton dość fajnie wyschnął. I co, byliśmy przed chwilą w mieście, kupiliśmy dodatkowe blachy, dodatkowe wkręty do, do montażu altany. Wydaliśmy około sto pięćdziesiąt złotych. Jeżeli chodzi o, o aktualne koszty e, całkowite altany, to jest to na chwilę obecną około dwa tysiące sześćset złotych. Ja zmierzam do taty, lecę po słupy, lecę po blachę i będziemy montować słupy i całą konstrukcję. Mam nadzieję, że dzisiaj uda nam się postawić szkielet, jest koło godziny trzynastej. No może uda się, nie uda, zobaczymy. Jutro będziemy montować wtedy płyty O S B. No i co, tyle. Także działamy, działamy i lecimy z tematem.
Jak gryzie.
Także teraz będziemy przewozić słupy, które zostały, nie wiem czy o tym mówiłem, dwukrotnie zaimpregnowane gruntem, a później dwukrotnie tutaj stopy, e, stopy i tutaj gdzie ma być ta główna konstrukcja składana, to zrobiłem też tym impregnatem powłokotwórczym również dwukrotnie. Później wiadomo, oczywiście jak już to będzie wszystko stało, to będę, będę tą powierzchnię środkową dalej kontynuował e, impregnatem. A transport najdłuższych belek, za chwilę załadujemy tą drugą długą. Tata będzie kierował, ja będę trzymał. Także najcięższe beleczki.
To nie przeciągaj całej konstrukcji, tylko trzymaj tą ręką, żeby się nie odpychało i jedną ręką ciągnij, bo tak całą się buja.